Siemano, mamy rano, jakby to Szoko powiedział. Oczywiście pozdrawiam Szoka. Ja witam Was w kolejnym odcinku z serii Realne Gospodarstwo. Niestety nie ma dziś z nami Henia, ale jest, kłania z nami się, kłaniają się już w sumie żniwa. Swoją drogą, ja sobie włączę chudy. Dobra, i pędzimy sobie zobaczyć, jak tam tu w naszym silosie. 51% już jest zrobione. Coś wyszło około 200 ton, coś takiego. Oczywiście pokazuję Wam, jak tam u naszych zwierzątek. U kur jest dobrze. U naszych krówek też jest dobrze. Z czego widzę, to 8 ton mleka, 11 ton gnojówki i 6 ton obornika. A my się bierzemy. Ogólnie zebrałem sobie wszystką soję, 47 ton. 2600 rośnie cena. Możliwe, że dorośnie do tych 3 ton już i będziemy tutaj mieli sobie, to tniemy sobie oczywiście na słomę, bo w kolejnym odcinku z naszej serii tutaj właśnie Realne Gospodarstwo będzie sobie wlatywała nowa prasa. I trochę się, czekajcie, dobra, trochę się pobawiłem i pozmieniałem cenę tej prasy, bo jednak 15 tysięcy to no tak średnio bym powiedział. Dlatego tutaj zobaczymy za niedługo. Oczywiście zapraszam was na grupę Hajbert Team Hubert Vlog. No i na drugi kanał Hubert Vlog. Tniemy sobie tutaj wszędzie na słomę, bo wlatuje nowa prasa. Zmieniłem sobie tą prasę, nie kosztuje teraz 15 tysięcy, tylko 30, żeby no nie było za dużo, żeby nas było wiadomo stać. Właśnie, dlaczego na naszym koncie 35 tysięcy ponad? Postanowiłem, że nie mogę patrzeć na mój budżet, bo jeszcze tak nisko to chyba nie byliśmy na tej serii. I porobiłem tę misję. No i porobiłem sobie trochę misji, zarobiłem gdzieś tak na 330 tysięcy ponad. Dobra, ten mijak to się później to poprawi. I dlatego sobie porobiłem tę misję, bo mówiłem, no masakra, jak ta cena soi nam nie wyskoczy, a musimy prasować i brać już za kolejny sezon.
No i musimy jeszcze osprzęt kupić do trawy, bo siano i tą trawę trzeba ogólnie robić, żeby później wiadomo temer i to w ogóle wszystko. To prawdopodobnie, jeszcze nie wiem, czy mi się udało dać miniaturkę, ale prawdopodobnie będzie miniaturka w tym filmie, także w miarę co tutaj fajnie wychodzi. Dobra, my sobie cofniemy, żeby już nie męczyć tego kombajnu. Dobra. I hyc, dobra. Włączymy sobie chudy, żeby wszystko fajnie, znaczy chudy. To okno całe pomocy, żeby wszystko to fajnie wyglądało. Ale idzie robotka. Także w miarę jakoś fajnie. Z tego co ja tu widzę, mam dobrze motowidła. Nie muszę nic podnosić. Jest jednym słowem git. Sorry za jakieś szumy, ale dzisiaj ogarniałem sobie inne save'y w farmingu, no i trochę mi się już grzeje laptop po całym dniu. Zresztą jak wy to oglądacie, jest chyba niedziela, także mówię, filmy teraz praktycznie codziennie się pojawiają. Jak nie codziennie praktycznie. Dobra, lecimy sobie też. Dobra, czekajcie, my się wysypiemy chyba. Tak sobie właśnie teraz myślę. Ale raczej się wysypiemy. Przeprowadziłem tu jaskinkę, no bo myślę, że na pewno ściągnę z tego pola troszeczkę tego owsa. Jak tam cena w ogóle owsa jest? Jest tak, 1600 rośnie i 1500 rośnie i 1000 prawie 900 rośnie i spada też. Także tutaj zobaczymy. Raczej będę chciał sprzedawać sobie, no bo pieniędzy, no tam naprawdę ta przebudowa farmy nas kosztowała bardzo dużo. No i po prostu teraz trzeba się odbić po prostu, bo tak. Trawę trzeba, teraz trzeba tak dokupić kolejne pola. Będę chciał kupować teraz pole numer albo 9, albo 21. I teraz tak, raczej w tym sezonie pola jeszcze nie kupimy, bo po prostu nas nie stać.
W kolejnym sezonie prawdopodobnie po żniwach będzie kupowane pole 21 albo 9. Chyba mi się wydaje, że 9, bo jest większe, a więcej o 10 tysięcy tylko kosztuje od tego pola numer 21. Sorry, także zobaczymy, jak to tutaj sobie nam fajnie jakoś wyjdzie. Dobrze, że się wysypałem. Tutaj widzę, no bo nawet, nawet sypię. Tego owsa nieźle. Dobra, lecimy sobie do końca. Czekajcie chwilę. Ja sobie tutaj jeszcze jedną rzecz zrobię. Dobra, jestem. Ogólnie musiałam zamknąć okno, żeby nie szumiało. Dobra, podnosimy sobie header. Jeszcze nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. Tutaj się rozciąć. Kurde, dobra. Będziemy sobie jeździć raz koło razu albo dookoła pola. Nie będziemy się przecinać przez środek, bo to nie ma tutaj żadnego sensu. To jest teraz dzięki, bo ostatnio sobie w sumie tak myślę, a dobra, pobiorę sobie ten mod na przybliżanie do farminga. No i fajna sprawa, wam powiem. Bo na przykład wiecie, tutaj mogę sobie, czekajcie, ja sobie ustawię równo. No i przybliżamy sobie i patrzymy, ile to jest zbiorniku i w ogóle wszystko. Tutaj też będzie fajna sprawa na polską wieś. Jak jeszcze z chęcią będziemy jeszcze robić jakieś inne, to tutaj raczej będzie to sobie nawet do bizona, gdzie będziemy na przykład stać, bo niektóre bizony mody mają tak zrobione bardzo fajnie oczywiście, że po prostu można stać i będziemy sobie wydawać. O, tutaj możemy sobie przybliżyć i zobaczyć, jak pięknie owies kosimy. Także tutaj mówię, fajna sprawa. Szkoda, że już dawno nie miałam pobranego tego moda. O, tutaj jaskinka już chyba do naprawienia. 3400. My sobie pojedziemy chyba... Czekajcie, odstawimy sobie Valtrę. Ile już tu tam jest? 6. No powiem wam, że 20 ściągniemy, ale 30 ton ściągniemy. No to ja nie wiem, ja nie chcę, no nie wiem, nie chcę sobie myśleć, jak w tym sezonie mówię. Oby ta cena na soję dorosła do 3000 i będziemy sobie, sprzedamy ją.
Zapomniałem, że tu nie mam moda na obniżanie headera na myszkę i teraz prawym przyciskiem zawsze sobie klikam i mi się nie opuszcza header i się trochę mylę, ale będę musiał go sobie dodać, bo będzie mi wiadomo lepiej. Tutaj mówię, swoją drogą zaorałem już tamte pole po kukurydzy, bo w tamtym sezonie już było, czy w przedostatnim sezonie już było orane na odcinku, także już mówię, nie chciałem tutaj i sobie po prostu zaorałem. Zaraz wam nawet tutaj pójdę pokazać, jak tam sobie poorałem i w ogóle pokażę wam, co tam na naszej farmie na razie jest. W ogóle zapomniałem o jednej rzeczy, ale to zaraz pójdziemy. No bo dzisiaj no, nastąpił ten dzień, gdzie no niestety, ale żegnamy się z John Deerem. No takie pieniądze, no 30 tysięcy dostaniemy, no niektórzy pewnie powiedzą, że po co go sprzedaję, jak to się nawet nie opłaca. Chodzi o to, że no ten John Deere, no po prostu już jest tutaj długo z nami, no i nie wygląda, znaczy wiadomo, John Deere jak John Deere wygląda bardzo pięknie. Tutaj zresztą do innych marek też nie mam, bo w farmingu naprawdę przynajmniej 19 są wykonane bardzo fajnie. Te tutaj wszystkie traktory, ale no prawdopodobnie na kolejnym sezonie będzie trzeba kupić coś z tej samej marki. No i coś większego, także zobaczymy, jak to będzie. Na pewno pierwszo tak, osprzęt, prasa, pole, no i wtedy zobaczymy, ale pewnie traktor, no i siewnik. Siewnik będę chciał brać raczej tego Horscha, chociaż zobaczymy. Mam też bardzo fajny siewnik Väderstada o 1 metr mniej szerszy. Także zobaczymy. No i no raczej Väderstada będziemy brali. On też jest podsiewaczem, tak jak Horsch. No i 1 metr różnicy nie robi jakoś. Także raczej będziemy sobie brali, a jest tańszy. Także w miarę fajnie. No i wiadomo, ten Horsch no już jest taki oryginalny, a z modów, zresztą to jest z ModHuba, to bezproblemowo tutaj sobie to poradzimy. Dobra. Czekajcie, ja tutaj sobie będę chciał rozłożyć rurę i się sypać w tym czasie, jak ja sobie, no niestety Trudno mi to no, sprzedawać, ale będziemy sprzedawać tego John Deere'a, no już swoje przeżył. Myślałem, że już zapomnę w sumie go sprzedać. John Deere. Ostatni raz pewnie go widzimy na tej serii. Przynajmniej ten model, bo ta marka jeszcze na pewno tutaj będzie gościła nam długo. No i co? Sprzedaj, no możemy chłopakom naprawić. I tak, ile? 23, 24 godziny prawie, 36 125 dni. No to słuchajcie, no tak 71 tysięcy na naszym koncie, ale no wiecie, szkoda mi tego jednak John Deere'a. Ale tutaj mówię, no nie ma co się już po prostu nad takim, znaczy, no wiadomo, fajny traktor, ale mi chodziło o to, żeby po prostu go sprzedać, no bo już mi się troszkę znudził, pewnie wam też. Także mówię, nie ma sensu tutaj już, a zresztą już ostatnio wyzionął ostatni dech, no i w ogóle złożymy sobie rurę, wiem, że powinienem jeździć z otwartą, bo to fajnie wygląda, no i w realu też się tak jeździ, ale ja sobie zamknę, bo też nie chcę jeździć, bo gdzieś zahaczę, wiecie, jeszcze rurę urwie, a mam mało pieniędzy na wszystko w ogóle. Także w kolejnym odcinku prawdopodobnie już będzie prasa kupowana. I w ogóle ten cały osprzęt, sianokosy i wszystko. Także tutaj w miarę fajna sprawunia. Dobra, ja sobie wiadomo lecę, lecę, lecę sobie. No tutaj mówię, 20 ton da na pewno. Ale na pewno tutaj już widzę, że całej przyczepy nie będziemy mieli zapełnionej. No ciężko ma ten John Deere, ale wiadomo, tego John Deere'a prawdopodobnie on będzie już z nami do końca serii, tak jak Fendt. Jak prawdopodobnie będzie kiedyś, nie wiem, może za 20-30 odcinków będzie druga farma stawiana, po prostu druga farma będzie albo ze świniami, albo już będzie na górze z owcami. Raczej ze świniami, później będzie rozbudowywana ta farma główna. No i później będzie na górze stawiana, będą na pewno drzewa, będą tam owce. No bo tak w miarę fajnie pasuje, bo w górach owce, wiecie, takie coś mi się... Dobra, my sobie dojedziemy do końca.
I będziemy sobie kończyć ten odcineczek. Tutaj mówię, dzisiaj troszkę zmian. W sumie nie jest to źle, jeżeli chodzi o nasze konto. Prawdopodobnie jeszcze poza odcinkiem porobię jakieś sobie misyjki. No i no trzeba będzie po prostu to porobić tę misję, bo no kruchutko tu będzie, że tak powiem. Tutaj mówię. Także dobra. My sobie opuścimy. Kurczę, no piękne zestawiki. Wiecie, sąsiady teraz będą zazdrościć, no nie ma co. Nie wiem, ja sobie chyba taką miniaturkę nawet zrobię, także co? Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, elo, cześć, siemanko, witajcie.